Perfekcja nie towarzyszy mi zawsze 24 na dobę, ale traktuję to jako coś normalnego. Myślę, że to, co też wszyscy, którzy obserwują mi moje kanały, czy czytają mojego bloga, to myślę, że za to mnie cenią. Za oczywiście taką dbałość o detale, bo ja zawsze to podkreślam i to w zakresie tego, co robię, co promuję, jak i tego, jak wyglądam, ale jednak to jest wszystko z sympatią i z miłością, a nie właśnie z takim jakimś chorym perfekcjonizmem. Więc w takich sytuacjach właśnie jak się zdarzy jakieś drobne potknięcie, trzeba się po prostu uśmiechnąć z gracją, podziękować za właśnie ciepłe, ciepłe emocje ze strony widowni i iść dalej.
Słuchaj, ale gdybyś na przykład dostała taką propozycję perfekcyjna pani domu i ty w tej roli, to co wtedy?
Nie wiem, czy to jest rola dla mnie. Powiem Ci, że ja podziwiam wszystkie kobiety, które naprawdę są takimi właśnie perfekcyjnymi paniami domu i zajmują się i swoją rodziną, i swoim domem, bo ja uważam, że to jest praca na 30 etatów i zupełnie niedoceniana. Więc nie wiem, powiem Ci, z ręką na sercu, nie wiem, czy bym podołała. Bycie nieperfekcyjną panią domu, tak, to masz jak w banku, jestem za, zrobię co mogę, ale czy to będzie perfekcyjne, no to już nie daję gwarancji.